Cześć, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj z Dig It. Ogólnie gra bardzo fajna, na telefonie trochę ciężka. To się teraz już załapałem trochę. I jak widzicie, mam, ma dwa tysiące osiemset oraz poziom dwunasty. Ogólnie dlatego, że ten. Wygrałem chwilę. Mam trochę odebranych tych już. Weźmiemy łódź. Pojedziemy na... Teraz na co jedziemy? Czy jedziemy na Lunar New Year? Czy... Ściągnij tą łopatę. Czy na Piratesburg? Hmm. Moglibyśmy zobaczyć na Piratesburga. Bo ja na Piratesburgu nie byłem. Więc jakby fajnie będzie zobaczyć. Hmm. Skręcaj. Eee. Kurde, skręcanie jest problem na telefonach. Dobra. I tu jest ta jedna z najbardziej O P łopat. Czyli Fossil. Fossil Shower za dwadzieścia dwa i pół tysiąca. I ona jest jedną z bardziej O P przed Lunar oraz tej najlepszej. Czekaj, najlepsza to jest, o Jezu, no ta z, z, o Jezu, z meteorytu. Że jak się zniszczy meteoryt, to można sobie kupić. Dobra. W ogóle po ile kosztują? Nieźle. Czyli najtańsza ile kosztuje? siedem i pół tysiąca. No, był też event z mamutem. No ale ja tam nie mam po co iść. Bo ja tam nawet nie wykopię. Dlaczego? Bo oglądałem Gilathiss i on tam na łopacie tej fosil, którą wam pokazywałem, on nie mógł tam nic wykopać praktycznie. Więc póki nie kupię tej, tej zimowej, która chyba kosztuje czterdzieści pięć tysięcy około, to ja nawet nie mam po co wchodzić na permafrosta. Hmm.
No, mamy trochę rzeczy. Mogę sprawdzić ogólnie chyba, ile mam w tym. Już i tak mogę. A, level mam na Industrial Shower, a Industrial Shower to jest chyba ta druga. Tak. Ale hajsu nie mam na razie. Dobra, kopiemy dalej. Na razie plecaka nie będę kupował, bo ja tego nie zapełniam za bardzo. Jakby jeszcze ani razu nie zapełniłem. Spyglass. O, ja mam siedemset. Też ten film nie będzie jakoś mega długi, długi, bo chcę jeszcze dzisiaj nagrać drugi odcinek. O, event się skończył. Właśnie nie wiem, czy mi się uda w ogóle nagrać dzisiaj jeszcze drugi odcinek, bo jest wieczór. Baterii szczerze mało dosyć, mam dwadzieścia siedem procent. Też testowałem internet, już mam dwadzieścia trzy, więc nie wiem. Mm. Nie wiem, nie wiem, się zobaczy. Kolejny Spyglass? Ta. Nie, to jest chyba inny. A nie, ten sam. Tylko ten jest po prostu cięższy. Dobra. <clears throat> Dobra. Ogólnie miałem już legendary, ale po prostu legendary to się praktycznie nie da. To masz taki mały paseczek, jeszcze jak na telefonie grasz, musisz przytrzymywać palcem. Się nie da po prostu, nie? Chyba no, ile one są warte? No nie no, potrzebujemy więcej, więcej. Potrzebujemy więcej. Ja szczerze myślałem, że to będzie się trzymać za tą łopatę, którą macie pod napisem. I po prostu będzie sterować. To się przytrzymuje. Szczerze mnie trochę dziwi. Bo tak to by było o wiele łatwiej. Tak przytrzymać, no to ja muszę się przy, przyzwyczaić, nie? Dlatego przez chyba czterdzieści minut grałem w tą grę. No grałem, no tak. Ni to grałem, ni to awkowałem. I no.
Ogólnie nie wiem, może kogoś ściągnę jeszcze do nagrywek. Najwyżej. Mm. Potem, o Jezu, o tym mówiłem. Tak lata, że tego się nie da złapać. Ty niebieski jakiś. Co tu ja wodę zżarłem? O, bomba. Bomba, bomba. No widzieliście, no e epicki, no już nie dałem rady, nie? Bo to też tak nawala. Da. No, zwykły. Snow Spike. Tutaj jest chyba tylko jeden zwykły. Zobaczymy. Piratesburg. Nie, dwa zwykłe. Eee, Okej. Dobra. Kopiemy dalej. O, rzadki. Colossal Worm? To jest na, o Jezu, Badlandsach. To jest y, tym wykopaniem, y, no wiecie, tej tej dżdżownicy piaskowej. Ja też mam, nie wiem, nie mam po co iść, bo jak ja tutaj mam ciężko. O, kowadło. I dobra. Mam czternaście, jeszcze jeden slot. Powinienem już mieć ogólnie na tą na tą łopatę. Łopata, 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 łopata. No i znak. <clears throat> Dobra. Dawaj. Przydajemy. Ile? Mamy już. Idzie jeszcze pół tysiąca. Nie. Dobra, nie chcę mi się tego kopać. <clears throat> Dobra, pokręcę się. I potem polecimy na Lunar New Year. Bo już tamta, tamta już jest trochę mocniejsza od tej. Już będziemy mogli przynajmniej cokolwiek zrobić. Przynajmniej tak mi się wydaje, nie? Bo jednak Lunar New Year, no to jest trochę trochę cięższa wyspa od tej. Co byliśmy? Piratesburga.
I ogólnie to jest taka ludzka mega gra według mnie. Fierce... Czekaj. To sobie założymy. Tytuły. Ty, a to mi do, koń- do końca nie zmieniło. Dobra. Pyk, pyk. Fierce. Kurde, zbugowało mi. Serio? Dobra, jestem. Nie no. Ja nie mogę, co jest z tymi grami na Robloxie, nie? No, no patrz no na to, no. <sighs> Czy jak się zresetuje, to mi to naprawi? Proszę. Ja, ja nie chcę ten. Dobra, naprawiłam. Jest dobrze. Dobra, mi boat. Spawn. No, już dwadzieścia procent mam. Dobra. Lecimy na Lunar New Year. I zobaczymy, czy tam w ogóle coś pokopiemy. Powinniśmy. Bo jednak no to jest... Nie jest jakaś krytyczna źle, zła łopata, nie? Dobra. Bierzemy łopatę. Idziemy na kwiatka. Aha, ja już się mogę kopać na kwiatku. A mogę na krzaku? Mogę na krzaku. Dobra, rzadki. Wcześniej miałem większy problem z rzadkimi. A jak, jak to leci? Się ten pasek mój. <coughs> Łopata. Dobra, kopiemy. Kolejny rzadki. Bambus. Ostatnio miałem rusty bambus. Co jest dziwne, no bo bambus nie może być zardzewiały. No teraz mamy kolor. Ten sam, na którym kopiemy. Ninja Star. Aha, kliknąłem dwa razy i teraz już mogę kopać. Dobra. Yy, co to jest? Lampion? To jest beczka. Nie, lampion. Dobra. O Jezu.
Dawaj! Aha. Nie. Epicki. I tak. Jesteśmy za słabi na epicki. Może użyjemy fosyl. Equip. Weźmiemy fosyl. No. Ale ogromny przeskok jest między rzadkim a epickim. Chociaż legendarny, no to... Legendarny to masz tak, że jak są te... Te trzy paski, o jak tu, no to to już jest koniec. Tylko te trzy paski masz. To jeszcze nawala gorzej niż epicki. Tak jak ja jeszcze epickiego nie mogę praktycznie w ogóle wykopać. Tylko na pierwszej <coughs> mogę. No to, to jest tragedia. Ale no już w kolejnym odcinku już tej nie będzie, bo będzie po update'cie. Bo jutro chyba dziewiątej bodajże obliczyłem se, że się kończy, kończy ten. A ja, że akurat tutaj śpię, no to nie jestem na... To nie będę po prostu w tym czasie, żeby dostać ten legendarny magnes. Chociaż my byśmy już pięć odcinków zaczekali, żebyśmy, żebym ja dopiero zdobył. O Jezu! Epic... Będzie żabica. Tak? Nie, ciasto. Ale patrzcie, no to, to się łatwo kopało. To się łatwo kopie. Dziwne. No więc nie będę mógł dostać tego legendarnego magnesu. Chociaż my byśmy się tyle naczekali za tym legendarnym magnesem, że szczerze chyba nam by się odechciało czekać. Wam. Bo ja tam akurat chyba często dosyć gram sobie w takie gierki luźno sam. I się oczywiście mam internet, no. Ale się wolę oszczędzać dla was na odcinki, a szczególnie jak teraz nagrywam Robloxa głównie. To wolę oszczędzać na odcinki. Dobra, ostatni slot. Dobra. I lecimy to sprzedać chyba na podstawową wyspę. Nie, na Piratesburga. Bo będziemy kupować jak ten, to tą e, łopatę. Obkręcaj się. Dobra. Jadę. Mm.
Dobra. Sprzedamy to i kończę odcinek. Bo nie chcę wam też przedłużać, bo ja widzę, że nie chcecie jakoś mega długo. Nie chcecie oglądać długich odcinków. O. Więc sprzedajemy, patrzymy, ile będziemy mieli pieniędzy. I nawet nie wiem, ile mamy pieniędzy. Tak, bo to rzadki. To weźmiemy ten rzadki i kończę. Czekaj, co? Dobra, jest. Dobra. To ja się z wami żegnam. Cześć i pa.